Witam, mamy sobotę. Wczoraj nic mi się nie udało w piątek nagrać, zrobić, bo do pracy zostałem ściągnięty. Tu już blachy są przycięte. Teraz muszę teraz odciąć je w narożnikach, przykręcić do ramy, no i wturlać most i wszystko ustawić. Niżej nie chcę opaść. Tu już siadło. Widać. Będę musiał po czterdzieści pięć stopni obciąć i siądzie niżej. Poprawka za poprawką. Most już wyjechał, blachy przyłapane. Jak widać, się przesunęły. Blaszki podszlifowane. Rowki porobione do spawania. Butla wymieniona. Pospawane, szlifujemy. Dobra, mamy wycięte. Puściuteńko, rama pusta pod spodem. Teraz może przyłożymy skrzynię, ale i tak dzisiaj pojadę flanszę, pościągam, żeby tokarz mi wytoczył przejściówkę jeszcze do połączenia tych dwóch flanszy. Skrzynia mniej więcej umieszczona. Tu będzie trzeba dystans dać między dwoma flanszami do skręcenia. Tu wałek muszę zdemontować do, do napawania i zrobić trzydziestkę piątkę po całej długości. Co, Maksik? Przywitaj się. Skrzynia trochę nisko będzie, ale się zrobi osłona, ona jeszcze troszeczkę do góry pójdzie, bo muszę wyprostować, jest krzywo. I może się uda, że wał przejdzie, o teraz się poluzowała, <laughs> wał przejdzie koło ramy, więc nie będę musiał ramy ruszać. Więc dobra, na dzisiaj kończę. Zdemontuję kielichy, wałek i jadę do tokarza.